Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Pozbawienie uprawnień, najsurowsza forma kary dla kierowcy, stosowana w przypadku rażącego naruszenia przepisów ruchu drogowego. Ustawodawstwo Federacji Rosyjskiej przewiduje przywrócenie prawa do prowadzenia samochodu. W jakich przypadkach konieczne jest ponowne uzyskanie prawa jazdy po jego pozbawieniu? W Federacji Rosyjskiej osoby nieprzestrzegające przepisów ruchu drogowego, podlegają odpowiedzialności administracyjnej na mocy Kodeksu Wykroczeń Administracyjnych i odpowiedzialności karnej na mocy Kodeksu Karnego Federacji Rosyjskiej. Rodzaj odpowiedzialności określa wagę wykroczenia popełnionego przez kierowcę i zarejestrowanego przez przedstawicieli specjalnych organów. Zgodnie z paragrafem 4.1 artykułu 32.6 Kodeksu Wykroczeń Administracyjnych, CAO, każda osoba, która została pozbawiona prawa jazdy z jakiegokolwiek powodu, niezależnie od tego, czy wykroczenie miało charakter administracyjny czy karny, jest zobowiązana do potwierdzenia znajomości teoretycznej części przepisów ruchu drogowego w formie egzaminu. Na marginesie. Lista wykroczeń, na podstawie których następuje cofnięcie uprawnień, znajduje się w rozdziale 12 Kodeksu Wykroczeń Administracyjnych. Jak zdać egzamin w policji drogowej po pozbawieniu prawa jazdy? Proces ponownego zdawania egzaminu opiera się na paragrafie 3 zasad wydawania praw jazdy dekretu rządowego N 1097 o dopuszczeniu do kierowania pojazdami. Ponieważ ten dokument normatywny ustanawia zasady uzyskiwania prawa jazdy w porządku ogólnym, w tej sytuacji kieruje się rozporządzeniem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych N995, które opisuje regulamin administracyjny przeprowadzania egzaminów i wydawania praw jazdy. Istnieją następujące etapy, które należy wziąć pod uwagę przy przywracaniu prawa do prowadzenia samochodu. Osobiste zgłoszenie się do policji drogowej, bez pomocy rejestracji online. Preparing for the handover. At the prescribed time, the driver must come to the registration and examination department of the traffic police, bringing the original passport or other document that Confirms identity. The inspector is obliged to accept the documents and indicate the place of the test. The actual preparation takes no longer than 20 minutes, during which the person responsible for the test gives instructions to the driver and conducts the identification of the driver. At the beginning of the procedure, the data on the test taker and the number of the set of tickets are displayed. Egzamin. Egzamin jest testem składającym się z pytań teoretycznych na komputerze wyposażonym w specjalne oprogramowanie. W przypadku wykrycia wadliwego stanu urządzenia po rozpoczęciu egzaminu, wynik nie jest liczony, a proces jest powtarzany. Test jest przeprowadzany przez 20 minut i zawiera 20 zadań podzielonych na 4 bloki, z których każdy zawiera jeden pytanie na każdy z 5 tematów. Zasady ruchu drogowego, zapewnienie bezpieczeństwa na drogach przez funkcjonariuszy Policji Drogowej i właściwy stan pojazdu. Ustawodawstwo Federacji Rosyjskiej stosowane w ruchu drogowym, podstawy bezpiecznej jazdy, pierwsza pomoc ofiarom wypadków drogowych. Każde pytanie oferuje 2 do 5 opcji odpowiedzi. Uczestnik testu może popełnić błąd w jednym bloku tylko raz, a liczba błędnych odpowiedzi na test nie może przekroczyć 2. W przypadku popełnienia błędu oferowana jest dodatkowa sekcja 5 pytań i dodatkowe 5 minut. Wyniki. Po upływie czasu przeznaczonego na procedurę na komputerze wyświetlana jest informacja o uzyskanych punktach, zgodnie z którą wypełniany jest protokół egzaminacyjny i arkusz egzaminacyjny. Osoba egzaminowana zapoznaje się z tymi dokumentami za podpisem. Jeśli kierowca zdał egzamin, informacja jest wprowadzana do bazy danych Policji Drogowej. W odwrotnej sytuacji konieczne jest ustalenie daty i godziny powtórnego egzaminu i ponowne przejście przez wszystkie etapy. Kiedy i gdzie mogę przystąpić do egzaminu? Ponowne przystąpienie do egzaminu teoretycznego jest możliwe od momentu, w którym minęła połowa czasu, na który zostało wydane prawo jazdy. Aby obliczyć wystąpienie tego momentu, kierowca musi być świadomy czasu trwania deprywacji i dokładnego momentu jej rozpoczęcia. Strona internetowa Policji Drogowej zawiera sekcję z takimi informacjami. Na podstawie artykułu 32 ust. 7 Kodeksu Wykroczeń Administracyjnych okres cofnięcia prawa jazdy zaczyna być liczony po upływie 10 dni od dnia wydania orzeczenia lub postanowienia sądu, jeżeli prawo jazdy zostało przekazane przez kierowcę w ciągu 3 dni. W przypadku niezachowania tego odstępu, liczenie rozpoczyna się od dnia, w którym prawo jazdy zostało przekazane sprawcy wykroczenia. Ważne, jeśli test został pomyślnie zdany wcześniej, nie oznacza to, że prawo jazdy zostanie zwrócone przed zakończeniem kary. Przepisy nie przewidują możliwości wcześniejszego zwrotu prawa jazdy. Kierowca może przystąpić do egzaminu w Wydziale Policji Drogowej, w którym znajduje się prawo jazdy po jego odebraniu, zgodnie z paragrafem 2 uchwały Rządu Federacji Rosyjskiej N 1191, która zatwierdza zasady zwrotu prawa jazdy. Adresy biur rozpatrujących takie wnioski można znaleźć na oficjalnej stronie internetowej Policji Drogowej. Również pod tym linkiem można zapoznać się z trybem pracy biur. Aby zwrócić prawo jazdy osobie ukaranej po upływie okresu jego pozbawienia, konieczne jest złożenie pisemnego wniosku na miesiąc przed zwrotem do odpowiedniego pododdziału Policji Drogowej. Czego potrzebuje, aby ponownie przystąpić do egzaminu na prawo jazdy? Aby ponownie przystąpić do egzaminu, kierowca musi jedynie zgłosić się do biura egzaminacyjnego Inspektoratu Pojazdów Silnikowych z odpowiednim formularzem wniosku i dowodem tożsamości. Dodatkowym środkiem ostrożności w przypadku przerw w elektronicznych bazach danych jest zabranie ze sobą dokumentu potwierdzającego datę rozpoczęcia okresu kary. Należy również spłacić wszelkie zaległe długi. Pomimo faktu, że osoby, które zgłosiły się z wnioskiem o przystąpienie do egzaminu, nie są zobowiązane do posiadania mandatów za wykroczenia drogowe. W przeciwieństwie do sytuacji z uzyskaniem prawa jazdy, zaleca się dokonanie płatności z wyprzedzeniem, ponieważ możliwe jest nałożenie dodatkowych kar z powodu braku płatności w wyznaczonym terminie, 70 dni od wejścia w życie odpowiedniej uchwały. W przypadku cofnięcia prawa jazdy z powodu prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości, sprawca musi dostarczyć zaświadczenie lekarskie o ustalonej próbce, które należy uzyskać nie później niż miesiąc przed złożeniem wniosku. Zapisy na badanie w chwili obecnej strona Gosuslugi nie pozwala na zarezerwowanie ponownego testu drogowego dla kierowców, którym odebrano prawo jazdy, więc trzeba udać się osobiście do biura Policji Drogowej. W większości przypadków spotkania odbywają się w kolejce elektronicznej, przy użyciu kuponów. Konieczne jest uzyskanie formularza i, wybierając najbardziej dogodną datę i godzinę egzaminu, wypełnienie wniosku, a następnie przekazanie formularza pracownikowi. Możliwe jest również samodzielne pobranie i wypełnienie formularza przed przybyciem do biura. Przykład wypełnionego wniosku można pobrać z linku. Po zaakceptowaniu dokumentów przez pracownika oddziału i sprawdzeniu przeszłości, kandydat otrzyma informację o dacie i godzinie egzaminu. Ile razy mogę zdawać prawo jazdy? Nie ma znaczenia, ile razy sprawca próbuje zdać egzamin, ale pod jednym warunkiem: przerwa między kolejnymi podejściami musi wynosić co najmniej 7 dni. Odstęp ten został określony w dekrecie rządowym N 1191, który reguluje zasady zwrotu prawa jazdy. Koszt ponownego egzaminu zgodnie z obowiązującymi przepisami, zdanie egzaminu jest bezpłatne i nie jest uzależnione od powodu ponownego podejścia. Ważne!
Jeśli kierowca nie odbierze prawa jazdy w ciągu 3 lat od udokumentowanej daty, podlega ono zniszczeniu, co oznacza późniejsze przywrócenie prawa jazdy, jeśli dana osoba wyrazi chęć wznowienia jazdy. Procedura ta wymaga uiszczenia opłaty państwowej w wysokości 2000 rubli za wydanie prawa jazdy. Działania po pozytywnym wyniku ponownego egzaminu. Po otrzymaniu wyników i przekonaniu kierowcy, że pomyślnie zdał egzamin, po upływie ustalonego okresu kary za uzyskanie prawa jazdy, musi on w ciągu 3 lat przynieść następujące dokumenty do Wydziału Policji Drogowej, w którym znajdują się jego prawa: zaświadczenie lekarskie o ustalonej próbie, wniosek o zwrot prawa jazdy, dokument tożsamości. Informacja o pomyślnym zdaniu egzaminu jest przechowywana w bazie danych GIBD w formie elektronicznej, więc nie jest wymagany żaden dokument potwierdzający fakt zdania egzaminu. W przypadkach, gdy prawo jazdy zostało cofnięte poza miejscem zamieszkania lub zameldowania, nie jest konieczne osobiste stawienie się w Wydziale Policji Drogowej, w którym prawo jazdy zostało cofnięte. Na 30 dni przed zakończeniem kary możliwe jest złożenie wniosku do tego wydziału, odzwierciedlającego prośbę o przekierowanie prawa jazdy do dogodnego dla wnioskodawcy Wydziału Policji Drogowej. Wniosek można złożyć osobiście, przez pełnomocnika lub listem poleconym. Czy można ponownie przystąpić do egzaminu poza miejscem zameldowania? Podobnie jak w przypadku uzyskania prawa jazdy w miejscu zamieszkania od Wydziału Policji Drogowej znajdującego się w innym mieście, możesz ponownie zdać egzamin z ruchu drogowego i uzyskać prawo jazdy poza miejscem zamieszkania, jeśli wyślesz wniosek o przekierowanie prawa jazdy do dogodnego Wydziału Policji Drogowej na 30 dni przed wygaśnięciem kary. Ważne! Należy wziąć pod uwagę fakt, że funkcjonariusze Policji Drogowej korzystają z usług Poczty Rosyjskiej przy wysyłaniu praw jazdy. Procedura ta może trwać od 1 do 3 tygodni, dlatego zaleca się wysłanie wniosku niezwłocznie po wydaniu przez sąd decyzji o pozbawieniu prawa jazdy. Przystępując do testu, należy mieć przy sobie dokument tożsamości. Tak więc, po pozbawieniu prawa jazdy, musi on w każdym przypadku ponownie zdać egzamin teoretyczny z przepisów ruchu drogowego.